Skończyliśmy cykl meczy takich, że graliśmy w sobota, środa, sobota, środa. W środę, w, w, w sobotę zaczęliśmy tak, znowu ten, ten sam cykl, no i tak jak, tak jak ostatnio zaczynamy dzisiaj trening i wyjazd w nocy, także jutro trening i mecz za meczem, prawda? Środa mecz, sobota mecz. Nic się nie zmienia. Wydaje mi się, że nie zawiedzie, ale no też jak Cook wróci, tak się będzie większa, większe pole manewru i, i mam nadzieję, że będzie dobrze. No, troszeczkę oglądałem, jak grał, no, jest dobrym zawodnikiem. Ze Śląskiem zagrał bardzo dobre zawody. No, zobaczymy, nigdy go nie widziałem na żywo. No, zobaczę, zobaczymy, jak będziemy sobie z nim radzić. Mam nadzieję, że, że pójdzie nam to jak najlepiej i pokażemy mu, gdzie leki zimują. No na pewno na Waltera Chodzia. Jest to bardzo dobry rozgrywający, który myśli, ma dobre podania i w ogóle groźny strzał nawet z dziewiątego, dziesiątego metra. Właśnie Rajewicz, no i Dłoniak, leworęczny. <laughs> Mam nadzieję, że, że powstrzymamy tych zawodników i, i postaramy, postaramy się wygrać ten mecz.